Cześć, moi drodzy. To znowu my. Bliźniaczki Sylwia i Sandra. Ach, jak się zastanawiacie, dziś jest Sylwester! Nowy rok. No, pewnie się zastanawiacie, że to jest najlepszy dzień w roku, bo dla nas najlepsza jest Wigilia, ale Sylwester też może być, nie? Nie, Sandruś? No pewnie. Dziewczyny, tak. Ja dzisiaj wychodzę z tatą na imprezę. Serio? Mamy chatę wolną? Tak. Ym, ym, dzieci idą na imprezę taką swoją dla dzieci. Kaja, Wiana i Marysia? Tak, wszystkie idą. Macie dom wolny. Tylko pamiętajcie, zasada! Tak, tak. Nie wolno zapraszać chłopaków. Nie wolno bez głośnej muzyki po ciszy nocnej i ma być cicho. Okej? Jasne, jasne. Ja już wychodzę, z- wystroję się i wychodzę. Dobra, a ja w tym czasie oprowadzę was do domu, chodźcie. Je to ja miałam odprowadzać. Ach, daj mi, jestem twoją siostrzyczką. Och, chyba jej dam. Please, please, please. No dobra, dobra. Hurra! Tutaj jest wejście, tutaj na razie nic nie ma. U nas w pokoju jest taki namnums. Jest namnums. Takie specjalne do kręcenia. Taki. Taki z slajmami. Tutaj mamy Sylwester dwa tysiące dwudziesty drugi. O tak. Tutaj mamy też dwa nomnomsy. I szczęśliwego nowego roku to pisałyśmy my. Tutaj jest jeszcze podświetlana lampka, zaraz ją zapalę. O, taka podświetlana lampka, bo na pewno będziemy fajnie się bawić, ale na razie ją wyłączę. O, wyłączone. I jeden numnums. Ładnie pachnie. Wszystkie numnumsy ładnie pachną. Wróć, wróćmy na dół. Pa, pa. Już oprowadziłam. Tak szybko? Pewnie jestem ekspertem szybkiej roboty. Mm. Dobrze, my już wychodzimy. Pożegnajcie się z siostrami. Pa, dziewczyny! A, a! Mar- Marta, co ty robisz? Marysia mi mów, a nie Marta. Ile razy mam tam mówić? No, pa. Pa! Cześć. Wianka. Zawsze mówicie na mnie Wianka, a ja tylko nie znoszę. Mówcie na mnie Wiana. Niech ci będzie, niech ci będzie. No właśnie. Gali!
Kaja! Ja wezmę Kaję. Chodź już, Mark, Marka. Czemu wszyscy na mnie w tym domu mówią Marka? Mam dosyć! Dobrze, dobrze, nie, nie drzyj się na cały do chaty. Dobra, masz osiemnasta, o dwudziestej spać. No, więc no, pa. Pa! Nie wierzę, że poszli. Pa! Weźmiemy jakiś super strój, chodź, przebierzemy się. No i potem zadzwonimy po dziewczyny. Wiesz co? Może po prostu ubierzemy nasze wcześniejsze stylizacje. Masz rację, chodź. Są wiele lepsze. Mhm. Dobra, dzwonimy po dziewczyny. Okej, pa. Pa. Dryn, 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 dryn. Hejka, mówi Roxana Kowalczyk. Hej Roxy, to ja, Sandra. Znaczy Sylwia. Spowiedziałaś na siebie Sandra? Jesteś normalna? Um, nie wiem, czasami mi się myli. Cześć Sylwia, co tam? Przyjdziesz do nas na imprę? Imprezę sylwestrową? Tak. Nie mam co robić. Oczywiście! Świetnie. Okej, zbieram się. Oczekiwać jakiś super stylówek? Nie, możesz przyjść w normalnych ciuchach. Dzięki. Narka, ale i tak się uszykuję. Pa, pa. Pa, pa. Dryn, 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 dryn. Cześć, mówi Zuzia Kasiołowska. Kto tam? Ja, Sandra. Sandruś, siemanko. Co tam? Przyjdziesz do nas na imprezę? No jasne, nie mam co robić na Sylwestra. Świetnie, bo my będziemy mieli świetną imprę. No, my nie będziemy mieli co robić. Świetnie, pa pa. To pa, przyjdziesz? No pewnie. Oczekiwać jakiś super stylówek? Nie. Możesz przyjść w normalnych ciuchach. Świetnie, pa pa. No, pa, pa, pa. Cześć, z tej strony mówi, yy, z tej strony mówi Basia Malinowska. Hej, to ja, Sandra. Y, to ja, Sandra Brzozowska. Kaka Sandra, co tam? O M G, powiedziałam na siebie Sandra. Sylwia? Tak. <laughs> Jezu, teraz mnie naprawdę skręciłaś. Na wszystkich tak robię kawał. Świetnie. No, to co? Przyjdziesz na imprezę sylwestrową? Imprezę sylwestrową? Ty mnie naprawdę zapraszasz? Nie drzyj się. Kto to powiedział? Bo jest u mnie Renata. Aha. No co? No, wiesz, no jasne, że przyjdę. Nie mam co robić na Sylwestra. Pa! Pa!
Cześć, z tej strony mówi Klaudia Pachus. Tak? Kto mówi? Sandra, Sandra, Sandra Brzozowska. Hejka, co tam? No, przyszłabyś na naszą imprezę sylwestrową? Ja? Naprawdę? No tak, jesteś naszą przyjaciółką. Jasne, nie skorzystam, jak ktoś zaprasza. Świetnie, no to pa. Pa, na pewno przyjdę. Oczekiwać jakichś super stylówek? Nie, przyjdź w normalnych ciuchach. Świetnie, pa, pa. Pa. Kogo zaprosiłaś? Ja zaprosiłam Roxanę i Baśkę. A ja Zuzię i Klaudię. Świetnie, cyk. Dobra, to teraz czas zaprosić naszych chłopaków. Chodź. Dyn, dyn, dyn. Halo, skarbie. Cześć. Co tam? Przyjdziesz na naszą imprezę sylwestrową? Ja naprawdę? Tak. Po pierwsze, że nie mam z kim tańczyć na Sylwestra. No jasne. Ja nie skorzystam, jak ktoś mnie zaprasza. To pa. Pa. Wysyłam bardzo dużo buziaczków i szczęśliwego nowego roku. Ja też Ci życzę szczęśliwego nowego roku. Pa, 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 pa. Cześć, skarbie. Ojej, hejka. Co tam? Yy, przyjdziesz na naszą imprezę sylwestrową? Nie mam z kim tańczyć. Jestem taka samotna. No pewnie, skarbie. Dzisiaj przychodzi Sandruś. No dobra, to pa. Pa. Będzie Sylwia? Niestety. O. Pa, wysyłam mnóstwo buziaczków. Ja też. I co, przyjdzie? Mój przyjdzie. Mój też. Dobra, ogarnijmy się trochę. Musimy się dobrze wystrzelić, bo zaraz przyjdą. Jakiś dziesięć godzin później. Jesteśmy gotowe. Właśnie. Ym, dobra, chodźmy. Czekamy na dziewczyny. Jest dwudziesta. Zaraz powinny przyjść. Mhm. Puk, puk. A, kto to? Klaudiusz! Hej, Sandra! Sylwia! Sandra, Sylwia. Świetnie, że jesteś. Zorganizowałyśmy naprawdę świetną imprezę. Ja mam nadzieję. Nie przebierałam się, tak mi powiedziała Sandra. Bo wiem, nikt nie musi się przebierać. Świetnie. Chodźcie. Patrz, jakiej kartki zrobiłyśmy, zaprowadzę cię. Hej, to mój gość, ja po niego dzwoniłam. Popatrz, tutaj mamy Sylwester dwa tysiące dwudziesty drugi, ale pięknie. I tutaj jest szczęśliwego nowego roku. Pięknie. Bim, bim. Zuzka! Sylwia! Dzwoniła do mnie Sandra. Gdzie jest? Zuzia! Cześć, Sandra! Naprawdę przyszłam na imprezę.
Świetnie, bo my oczekamy, oczekiwaliśmy wszystkich. Ja też. Chodźmy. Gdy już, gdy już... Cześć! Ała! Musicie mi tak krzątać. Kochamy cię, Roxana! Roxy! Cześć! Zuzia! Roxy! Jak dobrze cię widzieć. Cześć! Jak dobrze cię widzieć. Piony, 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 milion pionów, milion, milion, milion. Milion pionów! Wy nie będziecie śpiewali. Tylko ktoś inny, wiecie? Jeszcze tylko czekamy na Baśkę. Były otwarte drzwi. Au. Basia! Cześć dziewczyny. Basia, Baśka. Cześć, Klaudia. Co tam porabiacie? No chyba przyszliśmy na imprezę. To logiczne. Logiczne, no tak. Jeszcze czekamy na naszych chłopaków. Chłopacy? To wy już macie chłopaka? Ja mam. <laughs> Karol jest nieziemski. Sebastian też jest nieziemski. Hmm? Co? Heh. A wiesz, że Sebas- Sebastian Wyszyński? Tak. To właśnie ja jestem z jego bratem bliźniakiem. Serio? Tak. Nazywa się Emil. Jest nieziemski. O, fajnie. Zaraz tu powinien przyjść. No gdzie on tak długo jest? Cześć, Emil. Wyglądasz jak totalnie mój chłopak, Sebastian. O, to ty jesteś dziewczyną Sebastiana. Tak, jestem Zuzia. Ja jestem Emil. Mm. O, jak słodko. Szkoda, że Karola tu nie ma. O, jak ciuciutko. Mm. To jest Marek. Poznajcie go. Mm. Gdzie jest łazienka? Tam. Znam ten dom. Okej. Czas zaczynać imprezę. Co? Już. O, jasne. Chodź. Zatańczymy, tak? No. To ja włączę radio. Włączona! Świetnie, to jest. Tak czasami jest tą eską dziwną. Dobra, dobierzcie się w pary. Roxy!
Basia? Mam takie pytanie. Tak? Chciałabyś zostać moją żoną? Uhu, ale imprezka! Jej! Gra? Wszystko gra. Teraz ty! Nie. Teraz my tańczymy. Ale świetnie. Zmiana par! Nie, no nie, będziemy się być jakąś dziewczyną. Emil! Kochanie, tylko ciebie kocham. O. Chodź, Klaudia. Nie patrz się tam. Kochanie! Ja wcale się z nią nie całuję, to nie moja dziewczyna. Kochanie! Ej! O, wszystko ro... Tak. Jesteśmy tylko zbliżeni. Pasuje ci? Upsia. Wszystko gra? Mhm. Słuchajcie, może wrócimy do swoich par. Zobaczcie. No, lepiej tak. Lepiej tak. O, nowa muzyczka, fajna. Uuu, jaka to będzie muzyczka. No, chodź. Jeszcze my, chodź Zuśka.
Wszystko gra? Tak. Juhu. Dobra, słuchajcie, teraz czas na tort. Yy, znaczy tort. Teraz czas na jedzonko, które same przygotowałyśmy. No, chodźcie w tamtą stronę. Mhm. Chodźcie, nie, Jezu, tam, chodźcie, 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 przygotowaliśmy. Tutaj właśnie jest ten stół. Może taki. Tutaj mamy pyszne ciastko, grillowane kiełbaski, taką kanapkę, pizzę i różne takie różne jedzonka. Chodźcie, usiądźmy. Chodź, Emiluś. Emiluś, Emiluś. Chodź, Emiluś. Pójdźmy, puśćmy do jedzenia muzykę. Okej, puśćcie. Puściłam. Świetnie. Maruś obok mnie. Tak, idę, idę. Okej. Roxy, usiądźmy obok ciebie. No pewnie. To chodź, Basia. Basia, idę. Mm, przy jedzeniu z muzyką jest naprawdę fajniej. Mm, tak, też, też tak sądzę. Mm, świetnie. Uhu! Imprezka! Dena, dena, dan. Po zjedzeniu. Zjedliśmy już, chodźcie. Sandruś, już tego nie będziemy jeść, nie? Weźmy to, wynieśmy. Aha. Dobra, chodźcie. Uhu! Wszyscy w parach. Mi najbardziej się najlepiej podacie z Emilkiem, nie? Mhm. A mi najbardziej z Mareczkiem. A mi najbardziej lepiej z Zuzią, a mi z Roxy. Mm, z Klaudią jest bardzo fajnie. Z Basią też. Dzięki.
Jezu! Jezu, co się tu dzieje? Jacek! Coś Ruzi! O Jezu, Ruzia, co się dzieje? Wstawajcie! Co się tu dzieje? Co, co jest? Co, co jest? Zaprosiłyście chłopaków? Obiecywałyście! Ile tu gości? Jezus Maria. Tak to się wszystko skończyło. Szczęśliwego nowego roku! Życzymy!